Hej, piąty dzień kwarantanny. Wczoraj nie było transmisji, bo byłem tak zajęty, że się w pale nie mieści. Nie uwierzycie, jak można być zajętym, nie robiąc nic. Po prostu cały dzień coś i w końcu mam czas, żeby dzisiaj się z wami spotkać. Najważniejsza rzecz to policja. Tak, to jest coś, co się zmieniło. Codziennie przychodzi policja i sprawdza. Ale tutaj ja jestem od tego, żeby pokazać czerwoną kartkę, bo raz nie przyszli, tylko zadzwonili z daleka, zapytali, czy jestem. Błąd, bo mógłbym oszukać. Kolejną rzeczą jest mm, aplikacja, którą być może wszyscy macie. Kwarantanna. Wchodzimy i tu się okazuje, że dzisiaj nie działa. Trzeba się logować, mamy na to dwadzieścia minut. Potem okazuje się, że nie działa. I co teraz? Przyjadą po mnie? Sprawdzą mnie jeszcze raz? Może będzie mandat. pięć tysięcy, trzydzieści tysięcy? Kto to wie? No. Tak. Dzisiaj mam już zaplanowany cały dzień. Skanowanie zdjęć dla... Może wam pokażę. Będziemy sobie skanować zdjęcia. O, takie zdjęcia do, dla matki Stiflera. Cóż, wszyscy mieli zeskanowane, ona też musi być. E, nieboszka też miała, pani świeć nad jej duszą. Więc matce Stiflera po prostu się to należy. A od jutra planujemy siłkę. Siłkę w domu. Pokażę wam, jak to się robi. A potem wrócimy do starej, dobrej teorii Poland Today, czyli atak na ludzi z małą szpileczką. Będziemy dzwonić do lekarzy, do marynarzy, do ludzi siedzących w domu, do ludzi pracujących. Oglądajcie nas.